Siemano, tutaj ulepszamy legę na plus 5, jest ESA, są M-ki, jest zręczność. Kusi ta absorpcja, nie powiem, że nie. Oj, kusiła, kusiła, ale nie o to chodzi. Po prostu próbowałem sobie w OBS-ie ustawić mikrofon i nieudolnie to trochę zrobiłem. No i niektóre litery po prostu wycisza i to chujowo brzmi. A nie nagram tego jeszcze raz, no bo już ulepszyłem tę legę. Więc jedynie mogę po prostu skomentować ten precedens, który się tutaj dzieje, bo wydarzyła się też zabawna sytuacja, bo nie zauważyłem, że nie mam emek i przez kurwa <laughs> 2 minuty próbowałem jakoś to ogarnąć i dopiero pod koniec ogarnąłem, więc na wyciszeniu po prostu z moim komentarzem aktualnym to skomentuję. No także coś tutaj Kuhal nie ogarnął, nie zauważył. No i próbuje kminić, tutaj mówi, jakie te łapki są zajebiste, no i ma rację, to prawda. No chce zaklnąć, ale coś zaklęcie nie działa. Próbuje wpaść, o co chodzi, ale nie wychodzi mu to. Nie wychodzi. Więc wpada na pomysł, że legi ulepsza się u krasnoluda. Wtornek, bo tam zawsze chodzi. Ale niestety wyteleportował się do Werbin niechcący, więc musi jeszcze raz. Idzie, idzie z nadzieją, że to tu. Pomyli dialog oczywiście jeszcze. No i się zaczyna zabawa, nie? Przyszedł do krasnoluda i tak robi w rzemiośle. Jeszcze sobie przez chwilę myśli, że coś się zbugowało, że esy nie może użyć, bo jest na X-ie. Tak osę wrzuca. Tu i tu. Myśli, że może po prostu zręczności nie jest mu dane wziąć, więc próbuje siłę i absorpcję. Odświeża gierkę.
No i wpada na to. O, mówi, że będzie musiał to wyciąć. Ewidentnie. No i se idzie, idzie. Wiadomo. Otwiera se depozyt. To wersja dla niewidomych przy okazji. Wypłaca, chciał 100, ale pomyślał, że jednak 30. <laughs> Co ja odpierdalam, kurwa. <laughs> No i finalnie ulepsza. Ulepsza legówę. Jest zadowolony. Jeszcze mówi, że zostanie mu na buty, więc się cieszy. No i to tyle tak naprawdę w tym filmiku. Dzięki za oglądanie. Zapowiadam, że prawdopodobnie jak ogarnę wszystko, to będę łaźnie moje streamował po prostu i będę te powtórki, że tak powiem, wrzucał na kanał czasami, jak będzie jakaś ciekawsza. Jak będziecie mieli jakieś pytania, bo tam nie słyszę, ale widzę w komentarzach o motywy i tak dalej, to jak ktoś będzie ciekawy, to może przyjść, zapytać, odpowiem, powiem siema i tak dalej, nie? I to wszystko. Link będzie w opisie do mojego Twitcha i tam się, mam nadzieję, widzimy. Na razie. Siemanko widzowie. Mam tutaj małą niespodziankę.
Dobra, F daje, F daje.
Ty kurwo jebana Sapowska w pizdę.
Uwaga, będzie legenda. Jest legenda czy nie ma legendy? Oto pytanie, czy się wyjebaliśmy?
To właśnie jest ta niespodzianka.
Nie ma.
To jest właśnie mój upośledzony kolega.
Nie ma.